Witam Was bardzo serdecznie, jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest pierwszy dzień lipca, to jest czwartek. Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj trosze, troszkę luźniej, bo no, vlogi były już ostatnio bardzo takie no, rzeczowe, troszeczkę według mnie bardzo spięte. A dzisiaj będziemy mówili o wyprzedażach, o y, różnych tam y, zniżkach, obniżkach, czy warto w to się wplątywać, czy nie warto. Takie troszeczkę, żebyście się troszeczkę poczuli mm, luźnie. Więc sobie zapaszcie herbatkę, a ja wam mówię. Y, więc tak, zacznijmy od tego, że aktualnie jest wielka wyprzedaż na Steamie i można kilka gierek zdobyć za darmo, na przykład Kangurek K O, nie, runda druga jest cały czas chyba za darmo, ale mog-, mogę się mylić. Ale dobra, nie o to, nie o to. Chciałem też trosz-, troszkę powiedzieć o tym, czy warto brać udział w takich wyprzedażach. Zacznijmy od tego, że gry cyfrowe, mm, aktualnie no, dzia-, kosztują na tyle dużo, żeby po prostu praktycznie jak forma fizyczna. I czy warto kupić formę cyfrową, gdy można kupić przykładowo formę fizyczną? I tutaj zaczynają się pytania pod tytułem, czy jesteśmy zbieraczem, czy graczem? Czy zbieraczą-graczem, czy graczo-zbieraczem? Czy bardziej zależy na, na to, żeby pokazać swo-, jakąś mieć tak zwaną szafkę chwały, albo nie wiem, jakąś pokazówkę, albo po prostu mieć dużo gier i po prostu tak zwaną cyfrową półkę. Zacznijmy od tego, że ja o tym oczywiście kiedyś mówiłem, że ja mam bardzo dużo gier cyfrowych, ale yy, przez to, że tak sobie po-, powiedziałem, że co pewien czas sobie kupuję tak zwane tylko pudełka bez, y, tak zwanych, y, kodów, y, i po prostu sobie uzupełniam. One są tam dużo tańsze w przeliczeniu, y, to jest tam nawet po złotówce czasami chodzą takie pudełka w zależności od gry. I czasami możesz sobie kupić za dwadzieścia złotych dwadzieścia gier. W zależności oczy-, oczywiście tutaj, tutaj przesadzam, ale tak średnio za te pięć złotych to sobie może, możesz kupić dwie gry, za dziesięć złotych cztery gry. No to tak średnio wychodzi mniej więcej za dwa, dwa pięćdziesiąt możesz już mieć na pewno jakieś tam lepsze gry. No, widziałem nawet takie, takie, takie śmie-, takich śmieszków z wykorzystanym kodem, mm, na przykład Wiedźmin trzy kosztuje powyżej stówy.
Więc oczywiście strzeżcie się takich śmieszków, no i kupujcie takie po prostu, które wam się najbardziej opłacają. Ale wracając do wielkich sprzedaży i tak wielkich promocji. Zacznijmy od tego, że największym, największym takim featurem dla wszystkich jest to, że te obniżki teraz to nie są obniżki, ponieważ przed tymi wielkimi obniżkami te ceny troszeczkę się zwiększały, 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 zwiększały. Tego nikt nie widział, bo to się zwiększało po troszku i nikt tego nie wiedział. A teraz nagle wszystko poleciało siedemdziesiąt, osiemdziesiąt w dół. Oczywiście można zdobyć fajne gry, cyfrowe wersje za pięć złotych, praktycznie za darmo to jest. I tak sobie może, tak sobie mówisz, no myślisz, no mam do wyboru, mam do kupienia jakąś tam em, rzecz. Przykładowo y, X, nazwijmy to rzecz X, bo nie będę niczego promował, niczego nie będę promował, będę złośliwy i nie będę niczego promował. I, i kupujemy tą, na przykład w dniu premiery <laughs> kupujemy to za trzysta złotych, bo teraz takie właśnie ceny potrafią mieć gry. Natomiast za X, za miesiąc, za dwa, za trzy, ono już kosztuje na przykład pięćdziesiąt procent taniej, czyli te sto pięćdziesiąt złotych. A na przykład na tą promocję kosztuje siedemdziesiąt procent taniej, czyli nie wiem, tam sto złotych, czy nawet dziewięćdziesiąt złotych, w zależności od tego, jaka to jest duża promocja. Oczywiście ja najbardziej preferuję, jeżeli już kupuję cokolwiek cyfrowego, to kupywanie to w bundlu. Naprawdę mi się ta opcja, jeżeli chodzi ten bundle, to wiecie o co chodzi, to jest, że za określoną cenę możecie kupić jakiś tam pakiet, pakiet w stylu dwudziestu koni, no wiecie, dwudziestu xów w cenie tam pięciu dolarów, tak? Że masz tam jakiś tam do jakiegoś progu masz, no wiecie o co chodzi. Prawdopodobnie większość z was już korzystała z bundlów, a jeżeli nie korzysta, no to oczywiście ja bardzo polecam. Oczywiście nie wszystkie bundle są takie opłacalne, jak na przykład nie, ja nie będę podkładał, podawał przykładów, bo mi nikt za to nie płaci. Więc no, są bardziej opłacalne bundle, są mniej opłacalne bundle. To od was zależy, jakie i kiedy bundle kupicie. To jest po prostu wasza zabawa. Wy patrzycie na cenę, a ja mogę uważać, że to jest mniej opłacalne albo bardziej opłacalne, w zależności od tego, czy jesteście takim można powiedzieć, hardcorem, bądź mini hardcorem, zależy, no to jest patrzenie, wiecie, na każdą złotówkę. Jeden powie, że kupienie przykładowo za jednego dolara, czyli za cztery złote dziesięciu gier to jest sztonks, a jeden powie, że, że on za, za piętnaście tyle za cztery złote sobie kupił. Ka- każdy inaczej na to patrzy, każdy inaczej i w zasadzie tutaj wręcz można powiedzieć, że najciekawszym, najciekawszym zawsze według mnie najciekawszym aspektem wszystkich promocji, bez względu na to, czy to są gry, czy to są jakieś y, ciuchy, czy to jest jakieś jedzenie, to zawsze jest to, że jest tam minimalnie ukryty malutki haczyk. A jak się nazywa ten haczyk? Przykładowo, przykładowo kupi-, kupujecie sobie dwadzieścia gier za tam bardzo, bardzo, bardzo dobrą cenę. Się okazuje, że to jest naprawdę sztonks i naprawdę wykupujecie to w formie takiego niesamowitej promocji. Ale za te trzydzieści czterdzieści dni okazuje się, czy za pół roku, okazuje się, że to, co kupiłeś za tego sztonksa w tym czasie, no to teraz jest normalka. Że każdy może tak kupić, tylko że ty to kupiłeś pół roku wcześniej. No, są różne sztonksy. Mój najlepszy sztonks to jest Nintendo dwa D S, który do dziś nie zniżył się z ceny. Od kiedy od Black Fridayu go kupiłem za cztery stówy, to do dziś cały czas trzyma cenę i cały czas jestem zdziwiony poziomem ceny, ceny na polskim rynku. Cały czas, cały czas. Bo <laughs> coś mi się wydaje, że bardzo dobra inwestycja to jest i, i nawet jak za kilka lat coś takiego się sprzeda, to i tak <laughs> za bardzo podobną cenę pójdzie. No, a widziałem nawet takie, nawet widziałem takie różne śmieszki, które wystawiają to za kilkakrotność, nawet na różnych eBayach i naprawdę to ludzie kupują i to jest śmieszne. Dobra, więc uważajcie tam na wyprzedażach. I ja, czy ja będę brał udział w wyprzedażach? Powiem wam, że nie do końca, nie wiem, nie, po prostu jakoś nigdy na wyprzedaże nie kupuję, nigdy na, nie napalam się na wyprzedaże, zawsze czekam po prostu i patrzę, czy rzeczywiście to, co kupię, będzie mi się opłacać. I ja wam tak życzę.
Nie bądź jak fajka, zostaw mi lajka, nie bądź jak Huba, nie masz suba, to pod tym filmem daj mi suba. No i like, subscribe. Na razie, na gazie. Pa, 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 pa.